Cześć, ja jestem Emir Joker i chciałem po prostu was poinformować, że ten odcinek miał być drugim odcinkiem. Nagrałem go już po prostu po pierwszym odcinku i nie sprawdzałem nawet, czy pierwszy odcinek działa w Windows Media Player. Okazało się, że filmik ma jakiś problem. Próbowałem go rozwiązać. Ogólnie w AVI jakoś wyszedł. Próbowałem go rozwiązać. Okazało się, że tam co sekundę jakieś tam rzeczy jakby usunęło i nie mogłem wsadzić tego filmiku na YouTubie, a więc zacznę z tym odcinkiem. Dużo naprawdę straciliście w sumie. Ja w sumie też straciłem na tym, że nie mogę tego wsadzić na YouTubie. No, po prostu przepraszam was, no spróbuję zrobić, żeby już tak, żeby tego, no, żeby to już się nie zdarzyło po prostu. A więc zapraszam do oglądania. Siemaneczko, ja jestem Emir Joker, a to jest mój pierwszy odcinek z FIFA. W sumie, no, można to ująć jako drugi odcinek, ale w tym odcinku będę otwierał paczki. Właśnie, nie będą one jakieś naprawdę dobre w tysiącach, ale mam dwie paczki brązowe i dwie srebrne już. A więc możemy tutaj już otworzyć brązową. A, i mamy, no, to trzy srebrne, jedno brązowe. Okej, to odbierz nagrodę. I mamy naszą nagrodę i kasy jeszcze bardzo dużo. No i level, dwa levele nawet się wbiły, a więc trzy srebrne i... Nie. Wow, cztery srebrne. No tego się nie spodziewałem. A więc tak, otwieramy. Aha, to same kontrakty są. To wyślij do klubu. To się przydadzą. Tutaj też. O właśnie, tu już dwie paczki będą z graczami. A więc to wyślemy do klubu i tak o. Co nam tu wypadnie?
No nie wiem, nie jest tak źle. Jest trening, morale i to już mam. Tu kondycja, kontrakt zawodników tam już taki jakby lepszy. Dwa razy chyba lepszy, czy nawet no, plus 10, plus 14. A więc już lepiej dużo. Wyślemy to do klubu, a to sprzedamy szybko, to nie jest aż tak potrzebne. No, okej. I ostatnia, nie ostatnia paczka, o właśnie, nie ostatnia paczka na dziś. CIS. Nie znam. Trening bramkarza to będzie może potrzebne. Karta z zawodników. I tutaj mamy jeszcze tam kilka tych dupereli. A więc to też wyślemy do klubu. I nie można wysłać karty w... Aha. Okej. A więc będziemy musieli użyć jakąś kartę. To pójdziemy do mojego klubu. Skład. I tak o, tutaj mam swój brązowy skład, a ja bym chciał zrobić nowy skład z jakby srebrnych zawodników, kart, bo jeden turniej już przeszedłem. Tutaj wam pokażę. O, ten właśnie ukończony i dlatego miałem już jedną kartę. A więc tak, sezony chyba... Nie, nie to, nie to. Nie, nie graj. A, nie ogarniam jeszcze tej FIFA. Szybki mecz? Chyba? Nie. To gdzie ja mam to zrobić? Już wiem. Chyba. Nie. To nie, no kurczę, gdzie to było? Coś tam było jak zarządzanie składami, nie? Uj. O, zarządzanie składami. No piszę jak W. Utwórz nowy skład i tu nazwiemy... Nie można. Dodam S, żeby wiedzieć, że...
Że to jest ze srebrnymi. Tamten nazwę B jak brąz. I tak o, tu już mam... Aha, to mi samemu jeszcze się ułożyło. Aha. Tu dodam jeszcze srebrnego. Ja chcę mieć całą ekipę na turnieje. I ogólnie wszędzie te... Aha, to nie mam tyle. Nie za fajnie. Będę musiał jakby tak troszkę dorobić ich. Tu można dać SPD. Bez sensu. Okej. Nie. On już był zbudowany. W sumie nie wiem, czy coś się zmieniło, czy nie. Okej, to tym będziemy grać i tak. No to chyba tutaj nic takiego nie zrobiłem. Na tym zakończę ten odcinek i zaraz chyba nawet nagram nowy odcinek, w którym będę grał właśnie jakiś tam meczyk online. A więc dzięki za oglądanie, taki tam mały ten pack opening. Początkowy, nie jest on najlepszy. No, sam widziałem innych, jak to otwierali, to no, 25 tysięcy paczka, 50 tysięcy paczka, gracze po 100 tysięcy. No i już tam nie będę tak wydziwiał, bo no, nigdy chyba tam nie dojdę. Ale już tam nie będę przedłużał jak zwykle, a więc dzięki za oglądanie. No i trzymajcie się, cześć.